Serdecznie. Postanowiłam jednak dzisiaj nagrać vloga i rozpocząć go nie od śniadania, jak miałam w planach, ale o opowiedzeniu Wam, jaki miałam sen, który niestety nad ranem mnie wybudził i po prostu mimo tego, że spałam znowu do godziny 11, odsypiając nockę, bo wczoraj akurat składałam filmy do trzeciej, <laughs> to niestety coś mi się w głowie zroiło i jakieś dziwne sny mi się tutaj w głowie urodziły i po prostu stwierdziłam, że Wam opowiem ten sen, mimo tego, że wyglądam jak wyglądam. Jesteśmy jeszcze przed śniadaniem, ja mam mały kaszel, ale mam nadzieję, że mi się on nie rozwinie w coś większego, bo mam plany na najbliższe tygodnie, więc nie mogę się rozpaść. Ale jeśli chodzi o ten sen, śniło mi się, że byłam we więzieniu. Nawet wstawiłam Wam na Instagrama zdjęcie i któraś z Was napisała: spałaś w więziennym łóżku, a ja myślałam, że nikt się nie skroi i tak dalej. Ogólnie rzecz biorąc, straszność tego snu polegała na tym, że raz miałam moją córkę przy sobie, raz nie miałam mojej córki przy sobie. Wiem, że prałam jej ubranka, nie było płynu do płukania i po prostu nie był to zbyt <laughs> przyjemny sen. Dajcie znać w komentarzach, jaki wy sen najdziwniejszy mieliście, bo ten był jednym z dziwniejszych w ostatnim czasie, bo mi ogólnie się rzadko coś śni i w sumie nie wiem, od czego zależy to, czy się człowiekowi coś śni, czy jak. Podobno podprogowo coś człowiek sobie myśli i potem odzwierciedla się to w snach. No ale ogólnie rzecz biorąc, postanowiłam nagrać dla Was dzisiaj vloga, idę zrobić pankejki mojej córce i sobie przy okazji i zapraszam Was na kolejny dzień ze mną. A tu leży przepis na muffinki, które dla Was wczoraj przygotowywałam razem z dekoracją. Film typowo świąteczny, na pewno się ukaże niedługo na kanale. Mam nadzieję, że Wam się przyda. Moja córeczka przyszła pomóc mi robić pankejki, bo umiesz robić pankejki, prawda? Powiesz, jakie są potrzebne składniki?
Maślanka.
No to mamy tutaj maślankę. Co mamusia roztopiła na patelni?
Maślankę.
Nie, co na patelni mamusia tutaj roztopiła?
Masełko.
Tak, a jeszcze potrzebne co jest jeszcze? Co jest jeszcze nam potrzebne? Ogólnie moja córeczka wie, z jakich składników składają się pankejki. Mamy nawet film taki nakręcony do domowej wideoteki, ale dzisiaj właśnie widzę, że zajęła się oglądaniem bajki, więc na szybciutko przygotuję ciasto i je upiekę i za chwileczkę będziemy jeść, prawda? Lubisz pankejki?
To super. A teraz będę trochę nieskromna, ciasto na pankejki jest już gotowe i ja jestem królową pancake'ów, że tak powiem, bo robię je naprawdę regularnie. Doszłam do perfekcji, jeśli chodzi o robienie ciasta na oko i tego, jak najmniejszą ilość naczyń do ich przygotowania zużyć i najlepiej robi się to właśnie w takim dzbanku za pomocą takiej rózgi, ja mam akurat tu elektryczną, no i patelenka i mam tutaj porcję i wyjdzie tu myślę około 6 pancake'ów, więc za bardzo się nie najem, bo jednak pankejki nie są zbyt te moje klasyczne, jakieś takie bardzo, bardzo dietetyczne, więc zabieram się za smażenie i będziemy za chwileczkę jeść. Pankejki gotowe, tam jest porcja dla mnie, wyszło jednak 9 sztuk, tutaj dla mojej córki poporcjowałam 4 pankejki, mam nadzieję, że to wszystko zje, już się denerwuję, więc idziemy jeść i mam tutaj jeszcze wodę z cytryną i z miodem. Właśnie sobie uświadomiłam, że chcąc ustroić choinkę w Mikołajki, muszę upiec dzisiaj pierniczki, bo jutro nie będę miała na to czasu, więc szukam jakiegoś bardzo prostego przepisu i chyba skorzystam z tego, bo w sumie wszystkie składniki mam już w domu, więc powinno pójść szybciej. Planuję zrobić takie specjalne na choinkę, takie cieniutkie, może ktoś się skusi, może nie, ale w sumie będą przeznaczone tylko do bycia pięknym. A w momencie, kiedy korzystam z takiego przepisu z internetu, robię sobie zrzut ekranu. Gotowe.
Koniec?
Już jesteśmy po śniadanku, pokazuję Wam akcesoria, które zabieramy do sąsiadki, ponieważ będzie mi malować włosy. Tu pożyczam jej książkę Ewy oraz tu mam w pakuneczku coś do kawy, więc same przyjemności czekają mnie niedługo. Ok, zaraz nakładamy farbę. Moje odrosty troszeczkę nie pasują do reszty włosów, mimo że wcześniej je malowałam, więc mam nadzieję, że to wszystko mi się wyrówna i wieczorem sobie jeszcze wyprostuję włosy, więc powinnam wyglądać bardziej jak człowiek, aniżeli jak małpa.
Jestem zdeczka przerażona, bo kolor wygląda na dużo ciemniejszy, aniżeli miałam początkowo, ale dajmy jej szansę, zobaczymy, jak będzie po zmyciu jej. Za 20 minut zmywam i pokażę Wam efekt już na wysuszonych włosach jednak. Uwaga, uwaga, chwila prawdy, ściągam ręcznik. I jednak nie jest tak źle. Po wysuszeniu będą na pewno jaśniejsze. Tak wygląda Aslan po zetknięciu się ze suszarką. I po prostu moje włosy niestety są wysokoporowate i w momencie, kiedy je wysuszę, no to pudel rok wiecznie żywy na mojej głowie, ale wyprostuję je, jak widać są dosyć proste, ale bardzo się spuszyły, ale mimo wszystko raczej nie powinno być problemu z ich wyprostowaniem. Odrost fajnie się tutaj połączył z resztą i myślę, że z efektu można być zadowolonym, więc koloryzacja w domu uważam za udaną. Udało nam się wyjść. Pogoda jest jak na tą porę roku fantastyczna, bo praktycznie wcale nie ma wiatru. Kupiliśmy najpotrzebniejszą spożywkę. No i w sumie wracamy teraz do domu. Ja wyglądam jak nieboski stwór, ale niestety tak wyglądam na tygodniu, kiedy nigdzie się nie wybieram. A teraz śmigamy z moją córą robić coś do jedzenia, bo już czas najwyższy coś zjeść.
Jak mogliście zauważyć, przed chwilą przejrzałam najnowsze odcinki z serii Vlogmas na kilku kanałach. Jest tego mnóstwo, więc tutaj wygospodarować czas, żeby przejrzeć od początku do końca filmy, to trzeba mieć naprawdę dosyć sporo wolnego czasu. Ja albo pomiędzy czynnościami sobie włączam film, albo wieczorem przed pójściem spać przeglądam jeszcze na komórce. Niestety. Dlaczego niestety? Ponieważ no, powinno się iść spać, a nie siedzieć na komórce i męczyć oczy do momentu, aż się padnie, ale jednak jeszcze przed pójściem spać przyglądam sobie na komórce te najnowsze filmy, które były opublikowane i takim to sposobem, chociaż w jakiejś tam części jestem na bieżąco z tym życiem YouTube'owym. A teraz ogólnie idę przygotować obiad, bo jeszcze, o ile moja córka już prawie zjadła, to ja z mężem jeszcze nie mam co jeść, więc idę zrobić szarmę. Pokażę Wam jeszcze, jak wyszedł finalny produkt, że tak powiem. I będę kończyć vloga, będę go składać i od razu wrzucać na bieżąco, bo dzisiaj jest czwartek, a na czwartek nie mam jeszcze filmu. Tak naprawdę mam kilka filmów nagranych na zaś, jak to się mówi, ale jednak chciałabym, żeby ten vlog był wgrany dzisiaj. Więc idę gotować, pokażę Wam jedzonko, nagram zakończenie i zabieram się za składanie tego vloga.
Moja kamera zwariowała, trzęsie się jak galareta, nie mogę sobie z tym poradzić, więc te ujęcie będzie niestety z trzęsącym się obrazem. Moje danie jest już gotowe, zrobiłam bardzo dużą porcję szarmy z nadzieją, że zostanie jeszcze na jutro, żebym jutro nie musiała siedzieć w garach.
Moja porcja wygląda tak, z brązowym ryżem, który gotowałam <laughs> 40 minut, więc za chwileczkę idę zjeść. Mój mąż woli to danie w wersji z frytkami, więc frytki dla niego również usmażyłam. W międzyczasie wstawiłam również zmywarkę i teraz idę jeść. Mam jeszcze trochę ciuszków córki do wyprasowania, więc jeszcze troszeczkę pracy mnie czeka. No to kończę, moi kochani, tego vloga. Dziś był dosyć taki przyjemny dla mnie dzień, ponieważ zrobiłam porządek z moimi włosami, których jak widzicie <laughs> jeszcze nie wyprostowałam, ale są dosyć miękkie w dotyku, więc prostowanie nie powinno być dla nich jakąś katorgą. Wyprasowałam też ciuszki mojej córeczki, zrobiłam pyszny obiad na 2 dni. No i ogólnie rzecz biorąc dzień dosyć pracowity, jeszcze trochę sprzątania mnie czeka, poodkurzam i ogólnie już trzeba oddać się przyjemnościom i odpocząć troszeczkę, więc mam nadzieję, że ten dzień ze mną również Wam przypadł do gustu. Co jutro się pojawi na kanale jeszcze nie wiem. Kilka filmików na zaś mam już nagranych, więc tu jest loteria, co tak naprawdę będzie, ale na pewno wiem, że w niedzielę będzie miało miejsce rozdanie na moim kanale, więc w niedzielę czekajcie na film, ponieważ jedna z trzech rzeczy, które dla Was przygotowałam, będzie do wygrania, więc zapraszam Was już teraz na niedzielny film, a teraz żegnam się z Wami i do zobaczenia jutro w kolejnym filmiku z serii Vlogmas. Daję na razie radę, mam nadzieję, że wytrwam do końca roku, więc trzymajcie kciuki i do zobaczenia jutro. Pa!